Jestem bardzo skonfundowany. Z jednej strony chciałbym powiedzieć jak najwięcej dobrego o polskiej pełnometrażowej animacji, ale finalnie Smok Diplodok nie zrobił na mnie wielkiego wrażenia. A na pełnometrażową adaptację komiksów Baranowskiego czekałem już od pierwszych materiałów promocyjnych. Wplecenie surrealistycznych i słowotwórczych motywów z dzieła artysty w pełnoprawny film było doskonałym konceptem i nie mogłem doczekać się finalnego efektu. Zwłaszcza że podoba mi się to, w jaką stronę zmierza polska animacja. Nie tylko dostajemy świetne tytuły dla starszego odbiorcy, takie jak Zabito i Wyjedź z tego miasta, ale również na rynku kreskówkowym dzieje się wiele dobrego. Na Netflixie możemy obejrzeć trzy sezony całkiem udanego Kajko i Kokosza, którego pilot wyreżyserował mój ulubiony polski komiksiarz Michał Śledziński, zamieszany też w storyboardy Diplodoka. Wielkimi krokami zbliża się jeszcze adaptacja bajki Na końcu świata, której pilotażowy odcinek zdobył nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Animator. Także wspieram, kibicuję i życzę jak najlepiej każdemu polskiemu studiu od Ego Film po Animoon. Dlatego serce mi się kraje, że Diplodok kompletnie do mnie nie trafi. Zacznę jednak od tego, co najlepsze ma ten film do zaoferowania, a są to z całą pewnością wizualia. Animacja jest naprawdę bardzo dobra i łączy wiele stylów. Przyjdzie nam cieszyć oko ciekawą plastyką C G I, ale nie zabraknie też wplecionych elementów dwa D czy pixel artu. Od strony technicznej nie ma naprawdę czego się wstydzić i dostajemy pełno zróżnicowanych surrealistycznych plenerów ze świetnym kadrowaniem. Niekiedy dało się odczuć, że gra światłem leży, z uwagi na przyciemnioną kompozycję poszczególnych scen, tak jakby starano się ukryć jakieś mankamenty tekstur, albo był to celowy zabieg artystyczny. Tego nie wiem. Wiem natomiast, że animatorzy ze studia Human Film wykonali kawał porządnej roboty i moje oczy chłonęły ukazywane poszczególne światy. Niestety nie mogę tego samego powiedzieć o scenariuszu. Tempo filmu i jego poszczególne akty kompletnie się wyłożyły. Czego kompletnie nie rozumiem, bo reżyser Wojtek Wawszczyk jest naprawdę utalentowanym artystą. Jednakże jego scenariusz Diplodoka jest niezwykle chaotyczny w swojej formie, a przecież punkt wyjścia ma naprawdę dobry i uniwersalny. Ot tytułowy ciekawski bohater pragnie wyściubić nos poza swoje rodzinne bagno, ale konfrontuje się ze stagnacją swoich rodziców, którzy w trosce o syna nie chcą, by ten eksplorował niebezpieczną krainę. Niestety później otrzymujemy cały pretekstowy metakomentarz odnośnie kryzysu twórczego i mainstreamu, czyli wątek live action o rysowniku Tadku, wink wink, i jego przełożonej. Ta bowiem naciska na artystę, by wymazał całą swoją dotychczasową twórczość i rysował uroczy product placement, jak na przykład Słodkie Kotki. Poczynania rysownika zaczynają wpływać na świat naszego bohatera. Tym samym historia o smoku Diplodoku ewoluuje w metafizyczną podróż przez multiwersa artysty, gubiąc w całym tym zalewie rozmaitości emocjonalny aspekt obrazu. Owszem, pojawiają się sceny, gdy Diplodok po stracie bliskich jest smutny, ale nie ma to większego wpływu na jego interakcję z resztą bohaterów. Brakuje mi chemii między postaciami, które łączą siły, by dotrzeć do źródła białej mgły, wymazującej ich światy. Poczynania Diplodoka, Hokus Pokusa, entomologii i Nerwosolka są zbyt szablonowe, a interakcje wręcz nijakie. Zabrakło między nimi jakichś bardziej przyziemnych scen. Raz tylko entomologia próbowała pocieszyć smoka, ale dość szybko zostało to przerwane kolejnym niezbyt śmiesznym gagiem. Brakuje tu odpowiedniego balansu między żartami a emocjonalnym aspektem. Humor często bazuje na slapsticku, a bardzo mało jest tutaj trafionych, ekwilibrystycznych wymian zdań. Zapamiętałem z pewnością postać gadającego osła i nie chodzi o jego mościa spod szyldu zielonego ogra. Jego monologi były najśmieszniejszym punktem filmu, jednak był postacią epizodyczną dla całej historii. Drobna rada, jeżeli rolling joke'iem jest ciągle powtarzanie, że jest coś nudne, to może to faktycznie wywołać ziewanie u odbiorcy na sali kinowej.
Natomiast cały koncept umiejętności podróżowania Diplodoka między światami wybija z imersyjności przygody, a dodatkowo światotwórczo sprowadza wszystko do szeregu cameosów z komiksowych pierwowzorów, w efekcie czego nie byłem w stanie wczuć się w żaden ukazywany, ciekawy wizualnie świat, bo zaraz skakaliśmy do kolejnego, co o dziwo nie dynamizowało akcji, a stawało się wręcz nużące przez swoją schematyczność. Seans Diplodoka zostawił mnie z uczuciem rozczarowania, jeżeli chodzi o stronę fabularną, i pozytywnego zaskoczenia, jeżeli chodzi o stronę wizualną, przez co jestem bardzo zmieszany, bo bardzo chciałbym, by ten film mnie oczarował. A może wy mieliście bardziej pozytywne wrażenia? Piszcie i jedzcie ciastka, tylko te dobre. Niedobre są niedobre. I dziękuję serdecznie za wspieranie tego kanału. Też możecie zostać moim wspierającym na YouTube lub przesłać donate na Buy Coffee. Wpadajcie na Discorda, gdzie dyskutujemy o animacjach, ale i nie tylko. Linki w opisie.